Siemanko, witajcie. W ramach ogrywania gierek z tamtego roku, mniejszych oczywiście niż te AAA, jako że jeszcze siedzę w Baldurze, no to na AAA średnio mam czas i Resident jeszcze czeka w kolejce. Mówię, sprawdzę sobie Boltguna z świata Warhammera 4000. Ten świat jest mi troszeczkę znany, ale nie nazwałbym się jakimkolwiek ekspertem. Powiem tak, ci, co nie lubią Warhammera, nazywają mnie fanatykiem Warhammera, ci, co lubią Warhammera, nazywają mnie noobem Warhammera. Czyli jestem tak po środku. My sobie zrobimy, moi drodzy, pierwsze dwie misje w tym odcinku. I to jest taka pokazówka, bo może ktoś nie widział tej gry. Polecimy na średnim. To jest nasz bohater główny. Tak, bo to wszystkie są na średnim. To jest drugi ten, dobrze. To my sobie polecimy na średnim. Potwierdzamy. Chwała imperatorowi. Tutaj jesteśmy żołnierzem, jako że on jest niebieskim. Niebieskiej zbroi, czyli jest żołnierzem
Nothing once touched by the hand of chaos remains untainted.
Ultra Marines, jednego z takiego z oddziałów, tak?
You are under the dominion of the Ordo Malleus to assist my investigations into a world that has already felt that fell influence.
Zakonów, o. Jest kilka zakonów, na przykład w
Briar has been under the close watch of the Inquisition since the Skull War.
Dawn of Warze był zakon Krwawych Kruków, który jest
The Forge world remains largely secure, but we have picked up some signs of its musings in the surrounding system.
totalnie wymyślonym przez Relika, bo Relik tworzył Dawn of War.
I have my suspicions, although we have not had sufficient time to pinpoint the origin of these foul energies.
Tak, tutaj ogólnie chodzi o to, że będziemy rozwalać chaos, czyli głównych przeciwników tak naprawdę ludzkości.
While most of the planet remains unaffected, it is my belief that rogue elements within the Adeptus Mechanicus may have been experimenting with a surviving fragment of Inquisitor Drogan's power source. Your mission is to assist me in locating a fragment of the power source.
I jak widzicie, wszystko jest pixelartowe.
While I consider this threat extremely serious, your superiors have seen fit to second only a handful of you to my supervision.
I to robi robotę.
In the absence of a larger force, we should pray to the Emperor that this does not develop into a more dire situation. This servo skull will guide you. Incommodus here is one of the few sanctified and preserved from the purging of Drogan's heretical archives. Together, you will search sites where communication has become sporadic.
Jakbym miał tą grę nazwać, to najbliżej najbliżej byłaby Doomowi, bo to jednak
Should you encounter any opposition, you may assume they have been tainted by the ruinous powers. Suffer not the To live.
Jednak gramy, wiecie, potężnym gościem
While I continue my investigations aboard the Crown, you will be deployed to a habitation zone in contact with several subcolonies.
i czuć tą ciężar, jak idzie, każde tupnięcie. Słychać, jak spadamy z wysokości na przeciwnika, to przeciwnik się rozpada.
You should assume the situation to be extremely hostile.
Jak wpadamy z niego z bara, to również tych mniejszych oczywiście, bo będą i więksi.
Beware, we do not know how far the taint of the arch-enemy spreads.
No i dobra. Jako że zawsze z kosmosu spadali właśnie w takich kapsułach Marynsi, to i my wychodzimy z tej kapsuły. Jak widzicie, część naszych już gryzie ziemię. Słychać, co nie? Te tupnięcia. No to jednak kawał chama jest z naszego Ultramarinesa. Zbieramy życie, jak w starych shooterkach. Jest przyspieszenie oczywiście, są przeciwnicy, ale to nimi zajmiemy się za chwilę. Dobra. Jak podejdzie blisko, to mogę go mieczykiem, drugiego taranem. Fajne, że mieczem możemy sobie doskoczyć elegancko do naszych przeciwników. Dobra, HP-ku mamy opór. Te beczki wybuchają, tak tylko informuję. I też jak będzie większy stwór, to miecz trzeba dłużej trzymać, żeby on dłużej go kroił. Normalna rzecz. No, otwieramy drzwi. Flaczki zostały. Dobra. Jeszcze ktoś? Nie zdążyłem. Dobra, mamy klucz. Klasyczne zbieranie kluczy, no to jest nam chyba znane z retro shooterów. Dobra, winda.
Muzyka robi się poważna. Ale jak słyszycie, jest utrzymana w klimacie retro. I to jest boltgun. Ja go zasłaniam informację o nim, ale to jest podstawowy nasz karabin. Można powiedzieć, że to jest taki bardziej pistolet maszynowy. W gierce spotkamy jeszcze kilka innych broni, ale to na wszystko przyjdzie pora. Sobie spadniemy. I jak widzicie, ci pomniejsi przeciwnicy, no to oni są na strzała, tak? I teraz kombinujemy, kogo strzelić, do kogo doskoczyć szybciej z mieczem, tak? O, mamy taki element, tak się zrobiło ciemniej. To znaczy, że spaczenia jest dużo chaosowego, czyli jest jak w standardowym Doomie taki killzone po prostu, tak? Musimy jak najwięcej uwalić wariatów. I jak to zrobimy, to wtedy możemy iść dalej. Nice. Dobra, mamy chyba wszystko w komplecie. Trochę by się przydało tarczy, ale nie ma co narzekać. Dobra, tu chyba tu na dół. A jest, stąd to żeśmy przyszli, bo tu żeśmy spadli. To tu nie. Stąd podnieśliśmy tarczę. Bo tutaj zwana chwałą jest ta tarcza. No i mamy, proszę bardzo. Koniec pierwszej misji. Idziemy dalej. Będzie się robić tylko ciekawiej, moi drodzy. No i gierka jest tania, bo ona w okolicy teraz 5 dych. Więc za 5 dych taka rozrywka, jak ktoś lubi naprawdę sobie w takie retro. To jest znak chaosu. Jak ktoś sobie takie retro shootery lubi. No momentami jest naprawdę ciężko. Nie ma lekko. Dobra, stąd chyba żeśmy w ogóle zaczęli, więc Słyszę już radość. Tak, przeładowujemy sami. Możemy czekać, ale tutaj jakoś mamy informację, ile mamy pestek w magazynku. Jak w takiej, wiecie, w szanującym się shooterze, tak? Dobra. O, i tu są beczki, no my sobie je wykorzystamy. Nice. No, dwóch załatwiono. O, granaty. Mamy gdzie użyć granacik. Chyba coś na dole się dzieje. O, rzućmy sobie. Trochę niefortunnie, bo i my dostaliśmy, ale fajnie, że zaznacza się też, kto otrzyma, tak? W jakim jest promieniu dojdzie do otrzymania obrażeń, czy to od beczki? Bo jak beczkę trafię. A nie, beczka nie pokazuje. To tutaj was chciałem okłamać. No, szybko wchodzimy, szybko wychodzimy. No i też to, co na przykład nie lubiłem w starych shooterach typu Blood, chyba w Bloodzie najbardziej. Bo w starych shooterach mieliśmy dwa rodzaje pocisków. Były to tak zwane hit scanowe pociski. To jest klucz. I pociski typowo takie, że wiecie, że pocisk musi dolecieć do przeciwnika. I tu, jak grałem już trochę czasu, to każdy przeciwnik jest przeciwnikiem, który strzela, tak? Normalnie. Cofnę cię. O, i to był właśnie pierwszy taki poważniejszy przeciwnik, który będzie się pojawiał często, czyli Marine Chaosu. Podstawowy trep Armii Chaosu, który właśnie ma zbroję i wygląda jak my. I ma takie same uzbrojenie jak my. Co więcej. No bo te knypki, wiecie, one omamione chaosem to... No, granat. Granat jest dobry na wszystko.
O, dwóch załatwiłem. Taranując ich. Nice. W szoku jestem. A i oni tylko nie... Jedyna różnica między nimi a nami, jeżeli chodzi o tych Marines Chaosu, to nie mają tego miecza. Oni mają normalny nóż. Tak, i teraz możecie powiedzieć, że gra science fiction, a przeciwnicy mają normalne nożyki. No, ktoś tak to wymyślił. Jednak miecz łańcuchowy, że tak go nazwę, jest znaną bronią. Uuu, wow. Aczkolwiek jak się spadnie, rzućmy, ale przyjął. Także widzicie, czuć tu moc tego naszego wojaka. O, znaleźliśmy sekret. 300 punktów pancerza. Tak, bo tutaj też właśnie nie powiedziałem wam. Są również sekrety, typu właśnie większy magazynek na przykład naszej broni. I to jest na zasadzie, że go wpinamy i dopóki go mamy w użyciu, to możemy nim tutaj radować naszych adwersarzy. Ale na niego widzicie też działa. On zaczną się gęsto robić. Rozrzedźmy trochę tę populację. Tam by się przydało rzucić, ale niestety sami sobie rzucili. Pnij go. Dobra. Weźmy sobie teraz tylko. No i teraz jesteśmy kozakami. Tak jakbyśmy quada dostali, co nie? Quad damage na tej zasadzie. I to jest przez jakąś tam chwilę miecz czas nam pokazuje. Zrobiło się trochę ciemniej, trochę mroczniej.
No i dobra. Miło, sympatycznie. Jeżeli miałbym szukać jakiejś wady tej gry, nie wiem, czym się odpala mapę, jeżeli w ogóle mapa jest, a też jakoś nie wchodziłem w ustawienia. O, chyba już się ziewek włączył. W sumie trochę późno jest. Dobra. Tu jest po prostu zestaw ammo. O. Ten sekret zwiększa moc naszej broni, którą aktualnie mamy w rękach. Gdyby to były inne broń, bo jak widzicie na dole tu jest parę. Czyli możliwość jest całkiem niezła na... O, poszła. Poszedł pocisk. To nam to daje. Nie za wiele. Można by było jak w Doomie samemu się wystrzelić. Ale to może nie przejść. Dobra. Wystrzeliłem i co nam to daje? Nie za wiele. Cyk, cyk. Dobra, weźmy, zróbmy sobie spacer do tyłu. Dobra, tu też się nic nie wydarzyło. Tu zostaliście wycięci, no to jeszcze tutaj. To było dobre wejście. Dobra. I też widzicie, jaka była panika, tak? On nas zobaczył. Dobra. To jednak z większej wysokości trzeba by było skoczyć. No i tu mamy coś, co jest znane. Czyli zaznaczone na żółto platformy, na które można sobie wskoczyć.
Aj, to było niepotrzebne. Dobra, do tyłu. Jeszcze żyjesz? Jakim prawem? Nice. Tam jak widzicie V się wyświetla w trakcie cięcia. Ale te V to tak naprawdę jest, moi drodzy, prawy myszy, którym jemy. No. Nie będzie mi tutaj. Mam nadzieję, że wyląduje. Tak. Zbierajmy nasze hapeki. I tu zobaczcie, że jest po dwa. Po dwa punkty życia, czyli tak quake'owo. Również pancerz się później będzie pojawiał. O, nowy przeciwnik. Strzelamy do wielkich żab aktualnie. I te żaby dają nam... O, trafiło go. To jest też mniejsza żaba, tak? Więc będzie na pewno boss. Headshot to headshot jednak, tak? Załatwiamy temat sprawnie. A co do świata w ogóle Warhammera, no to oprócz rasy kosmicznych Marines, czyli to, czym gramy, więc szkoleni 28 lat ludzie na prawdziwe maszyny mordu, które mają nie myśleć, które mają iść i siać zniszczenie za zgodą i za poleceniem imperatora. A te byczki, czyli nasze chaosowce, no to są spaczeni właśnie przez chaos kosmiczni Marines. No i wtedy i tam te spaczenie ogólnie się tam defektami ciała, takimi różnymi ciekawostkami przedstawia. No winda może z powrotem.
No oprócz tych Marinesów, ci zwykli, których rozwalamy, to teraz oni są sługami chaosu, ale normalnie to by była gwardia imperialna, czyli taki związek socjalistyczny, na zasadzie, że oni uważają, że ilość jest siłą samą w sobie i dezercja, jak się pewnie domyślacie, oj, oj, ale zrobiłem. Dezercja jest rozpatrywana jako zdrada, w sensie dezercja, wycofywanie się, tak? Taki dowódca Gwardii Imperialnej, no nie miał łatwo. Takie typowe mięso armatnie, no co ja wam tutaj mogę więcej powiedzieć. Jak dobrze pamiętam, były też siostry imperialne, czyli kobiety w zbrojach. Też siały dobrą wolę imperium. Oczywiście są orkowie, eldarzy, którzy są wzorowani na elfy. Mamy nekronów, czyli nieumarłych. Mamy Tau, którzy są robotami. I też tam jest jakaś duża cywilizacja. No i są również, nie pamiętam teraz, ojej, protoplaści zergów. Dobra. I słuchajcie, takie dwie krótkie misyjki, taki luźny materiał bardziej pokazanie tej gierki. Jeżeli jesteście nią zainteresowani, no to zagrajcie sobie, ja parę godzin gram. Tam są chyba 3 albo 4 rozdziały, ja pierwszy rozdział mam skończony. I no momentami nie ma tak, wiecie, tutaj taka była sielanka, że idę i siepię wszystko, momentami nie jest, momentami trzeba planować, trzeba wiedzieć, w kogo pierwszego zastrzelić, kogo tam złapać za tym mieczem, dobić. Dobrze trzeba manewrować, kombinować, takie właśnie mocno doomowe moim zdaniem jest to doświadczenie. Ja polecam każdemu. Bardzo dobra jest to gra, więc kurczę, jeżeli lubicie klasyczne shootery, nawet na padzie się da grać, więc why not? Na Steamie chyba teraz okolice 60 zł, więc żadne pieniądze. No i z mojej strony to tyle. Widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, na razie, hej.